Czy wiedziałeś, że zawód reportera to jeden z ciekawszych zawodów świata? Bo właśnie dzięki niemu dostęp mamy praktycznie wszędzie. Ale nie chodzi tylko o dostęp, chodzi o przekazywanie informacji. A z nimi jest tak, że możemy praktycznie przekazać wszystko. To zdjęcie z wczoraj z Mistrzostw Świata 2022 w Katarze. Ale nie tylko dobre materiały są promowane.
¿Qué te pareció Concentrao?
Concentrão, que é esse jogador?
Jugador, sí.
Concentrão. Coentrão.
Coentrao, ahí está. En portugués. Coentrao.
Jednak reporterem nie trzeba się narodzić. Wystarczy tego fachu spróbować. Tak jak nasz ostatni gość, czyli pani burmistrz, pani Barbara Rawecka.
Tak.
Fajnie, można śpiewać muzyki. Mam gorącą czekoladę akurat.
Rewelacja.
No fajnie jest.
Super. A ty co myślisz?
Właśnie tutaj jest mój kolega.
O czym?
O jarmarku?
Bardzo fajny. Naprawdę.
Tak? Coś zjadłeś, popiłeś już, czy jeszcze nie? Tak? A będziesz śpiewał, czy nie?
Watę jadłem, będę.
Super. To będziemy tobie dopingować.
Dziękuję, nawzajem.